Cześć, cześć, witam bardzo, bardzo serdecznie. Tym razem podam Wam kapitalny przepis na krupnik wegański, bez ani krztyny dodatku produktów odzwierzęcych i bezglutenowy. I jako że jasno stoi w tytule, że jest to krupnik bez mięsa, tym, którzy są przeciwni bezmięsnym potrawom i szukają w tej kwestii zaczepki, wstęp wzbroniony. Powszechnie dostępny przepis na krupnik to właśnie przepis na zupę mięsną, więc tam odsyłam wielbicieli takich dań. Kilka uwag przed przystąpieniem do gotowania krupniku. Oczywiście, jak już wspomniałam, jest to krupnik bezglutenowy, a do tego wykorzystamy kaszę gryczaną, białą, niepaloną. Taka jest najlepsza. Oczywiście najlepszą będzie ekologiczna, no bo wiadomo, co czai się w takich kaszach i mąkach. Jeżeli chcesz więcej wiedzieć na ten temat, odsyłam Cię do innego mojego filmu na kanale, w którym dokładnie omawiam ten problem. Więc podaję taką ilość kaszy, którą preferuję osobiście, czyli jedną pełną szklankę na około 5 litrów wody. Ten kubek jest większy, ale jeżeli chodzi o ilość, jest to pełna taka standardowa szklanka. Dla niektórych może to być zbyt mało, dla innych natomiast za dużo. Dlatego też polecam sypać mniej i ewentualnie delikatnie dosypywać. Jeśli zupa wyjdzie zbyt rzadka, żaden problem, bo można dosypać kaszy, choć ostrożnie. Gorzej jak wyjdzie twór, w którym śmiało można stawiać łychę. I taki się uratuje, ale kosztem smaku. Można go rozrzedzić wodą lub wywarem warzywnym, dlatego tak ważnym krokiem jest sypanie kaszy i obserwacja konsystencji zupy. Jeżeli preferujesz słodszy krupnik, możesz dodać jakieś słodkie mleko roślinne. Mi wystarczy w zupełności bez takich dodatków. Aby krupnik był przejrzysty, dobrze wypłucz kaszę, aż uzyskasz przezroczystą wodę. Aby zupa miała konkretny smak, przygotowuję wywar z dużej ilości warzyw. Grzyby namocz dzień wcześniej. Jeśli jednak Ci się zapomniało, możesz zalać je na chwilę wrzątkiem. Potem je przepłucz i pokrój. A więc podaję składniki na wywar. Jeden mały seler lub pół dużego, 4 średniej wielkości marchewki, 4 niewielkie korzenie pietruszki, jedna łodyga brokuła, garść suszonych grzybów, Dwie cebulki mniejsze lub jedna większa, kilka liści laurowych, kilka ziaren angielskich, 5 goździków i około 5 litrów wody. Natomiast składniki, które będą już potrzebne pod koniec zupy, czyli jedna szklanka kaszy gryczanej niepalonej. To jest istotne, no bo kasza gryczana nie zawiera glutenu. 7 do 8 niewielkich pokrojonych ziemniaków, dwie marchewki do starcia, sól i pieprz do smaku, natka pietruszki do posypania. I to w zupełności wystarcza. A zatem zabieram się do przygotowania wywaru. Najpierw zaleję te moje grzybki, które również są zupełnie suche, wrzątkiem i one sobie będą tak dochodzić z 10 minut. I teraz dodaję wszystkie składniki do wywaru, czyli warzywa. No ja lubię bardzo dużą ilość warzyw, ale uwierz, że wówczas ta zupa ma naprawdę dobry smak. Przyprawy i zalewam około 5 litrami wody. Nastawiam teraz kuchenkę i gotuję pod przykryciem około pół godzinki. W międzyczasie dodaję pokrojonych grzybków i gotuję jeszcze tak około 20 minut. Ok, wywar mamy już gotowy i teraz wyciągam wszystkie warzywa, żeby mi się nie pętały, żeby było wygodnie. Te warzywa zawsze można zużyć do kanapki, na przygotowanie takich różnych ala pasztecików na chlebek. I teraz wsypuję przepłukaną kaszę gryczaną. Mieszam i gotuję 15 minut. Ok, kasza jest już praktycznie gotowa i teraz dodaję ziemniaki oraz startą marchewkę.
Dokładnie mieszam. No i konsystencja wyszła mnie idealnie zadowalająca, bo ja nie lubię zbyt gęstego krupniku, więc jest według mnie idealna. I teraz gotujemy do miękkości ziemniaków i marchewki. Możemy już na tym etapie dodać soli. Ja dodam ze 3 łyżeczki, ale Ty oczywiście dodasz według własnego uznania. No i troszkę popieprz, żeby nie przepieprzyć. I krupniczek już gotowy. I teraz możemy przelewać go na talerze i na talerzu dodamy natkę pietruszki. I tak wygląda gotowy krupnik. Naprawdę jest przepyszny, ale nie chcę, żebyście mi wierzyli na słowo, tylko spróbujcie tej przepysznej, jarskiej i bezglutenowej zupy samodzielnie, a przekonacie się, że jest pyszna. No i do tego, jak widzieliście, jest bardzo prosta do przygotowania. Także ta wersja z bezglutenową kaszą gryczaną jak najbardziej mi podpasowała, więc może podpasuje i Tobie. Smacznego i oczywiście podziel się efektami, jeżeli tą zupkę wykonasz i smakowicie zjesz. Do zobaczenia, do kolejnego filmu i pa pa!